A jak sobie wieczorem po ulicy chodzę z podniesionym kołnierzem, przy wytartym palcie, ja wiem, że nie masz celu mej codziennej drodze. Chyba podeszwy zdzierać na szorstkim asfalcie. Jak sobie naprzód idę, młody i wspaniały, jak wsadzę do kieszeni twarde, suche pięście, to jakbym brzemię dźwigał. Przewalam się cały. We mnie się przewala me pijane szczęście.